Ok. Dzisiaj sobie pomówimy o pulsoksymetrze, czy pulsoksymetrze. E, ok, włączamy. To pokazuje saturację, maksymalna wartość to jest sto i też tętno. E, tutaj, tutaj jest taka diodka i tak naprawdę to mierzy w koniuszku palcu, palca e, przepływ krwi. Jakoś to tam szacuję. Ok, urządzenie z O L E D-em i to powinno zacząć pokazywać. Ok. Spoko. S P O dwa dziewięćdziesiąt siedem na sto. Kurczę, jakieś takie obniżone z reguły mam naprawdę z dziewięćdziesiąt dziewięć stówę, a tutaj coś mniejsze. Wysokie tętno. No dzisiaj cały dzień latam. Stresik w pracy i tak dalej. P I procent. Ten współczynnik coś tam pi razy oko pozwala oszacować, przynajmniej w tych pulsoksymetrach, ale jest to o tyle istotniejsze, że bardzo niski wynik oznacza, że prawdopodobnie źle się to założyło na palca. Ok, wysuwam. Ok, wysunąłem za dużo, finger out. Wkładam mniej. I ok, niby czuję, że jestem palcem na czujniku, nie pokazuje nic. No czasami ten P I procent może być jakiś tam bardzo mały. Spróbujmy na jakimś mniejszym palcu. Zmarznięte palce na mrozie, no też, też zaniża. Ok, teraz P I cztery cztery, co świadczy, że wynik może być mniej dokładny. Ok, wróćmy, wróćmy do faka. dziewięć, dwa, siedem, sześć. Całkiem nieźle. Ok, z opcji, z opcji guzika można zmienić kierunek po prostu wyświetlania, na jaki nam pasuje w danym momencie. A wyłączanie się dzieje poprzez odczekanie chwilę po wyciągnięciu palca. No, pyk i wyłączone. Pulsoksymetr. Dużo osób zaczęło korzystać z tego podczas e, kowida, a tak naprawdę ja wykorzystuję to do wspinaczki wysokogórskiej i oszacowania, czy można, jak bardzo jest źle i czy mogę iść dalej w górę. I pyk, pomiar jest.